Hej, tak, to znowu ja. <laughs> To znowu ja. Co chciałem powiedzieć? Jesteśmy na Bombowej Rozwałce, jestem Wix, dajcie łapkę w górę, subika, strzelcie od razu, to wam się, bo wiecie co? Wiecie, co odkryłem? Jak zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem i zostawicie subika, to poprawi wam się humor. Naprawdę. Nie dość, że mi się poprawi, to jeszcze wam się poprawi. Polecam. Dobra. Oczywiście mam skina tego takiego biednego kolesia. Wyglądam jak żule, ale jestem biednym kolesiem. To jest z tego. Z, no. Jak to się nazywało? No, z tej mojej serii przygód, o, przygód Wixa. Dobra. Najpierw to my tu obsydian. Bieremy obsydian i krowa grzybowa. Do widzonka. W sensie ja miałem tutaj zbudować krowę grzybową kiedyś, ale mi coś nie pykło. Czy co mi nie pykło? Coś mi nie pykło. W sensie tutaj ta gówniana choroba, w sensie choroba pojawiła się. Tu. Głupi cień zbudował wielką krowę grzybową i rozrzucił jakąś chorobę. Jakąś tam miksturką, która się rozprzestrzeniła i zaczęła robić grzyby tworzyć, czy coś takiego. Ja na szczęście po tym, jak widziałem odcinki cienia, no ja już oczywiście wysadziłem i tu krowy się zaczęły spawnować, ale ja już to wysadziłem, więc przestało to rosnąć. No, to było dawno temu, wtedy kiedy jeszcze ten skasowałem te odcinki, te stare, takie na przykład Creeper albo Ghast, to z bombowej rozwałki, to wtedy tego, dopiero wtedy to się rozprzestrzeniało. Na jakimś tam czwartym odcinku chyba to się pojawiło. Dobra, co bym chciał dziś powiedzieć? Krowa grzybowa odhaczona. <clears throat> I co? Cień się też zaraził. Cień się też zaraził, więc jest bardzo gites majonez. <clears throat> Papa cień. Tak, dziś zbudowałem szkieleta. Szkielecik budowałem z tych materiałów. Tak, wiem, pewnie mnie ochrzanicie, że tutaj powinienem budować, ale mi się nie chce totalnie. <laughs> Nie chce mi się totalnie. <laughs> Nie, nie.
Dobra. Ty głupi mam śmiech. <laughs> Dobra. Tu jest wielki szkielet. Tu, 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 który nawet trzyma łuk. <laughs> Ten łuk jest kozacki. Ten szkielet trzyma normalnie taki wielki, <laughs> gruby łuk, <laughs> który wygląda, nie no, po prostu świetnie wygląda. <laughs> Najlepszy łuk, jaki tylko zrobiłem. Ej, nie, wiecie co? W sumie ja to tu o, rozwalę, dlatego, bo tu damy czarny beton. O, teraz ten łuk jakoś wygląda. Teraz to wygląda jak takie spłaszczone serce, ale i tak wygląda bardziej jak łuk. Dobra. Szkielet wygląda tak, że nogi ma takie. Jak widzicie z przodu, no trochę nogi zrobiłem za niskie, a za wysokie jest to. No ale no. Jakby plecy są za wysokie. Ale dobra, wyglądał tak. Oczywiście bliznę ma tak jak prawdziwy szkielet. Brwi mu dorobiłem, bo wygląda wiele lepiej. No, ma mordę brzydką, <laughs> tak jak zawsze. Z przodu nawet jest ładny, ale z tyłu mi się wydaje, że jest, no może ten nie jest aż taki ładny z tyłu, ale z przodu jest po prostu kozacki. Bardzo mi się podoba. To jest jedna z tych budowli, co bardziej mi się podobają. No i licząc tego, że to jest trochę za nisko, bo to powinno być trochę wyżej, ale dobra. Dziś go będziemy wysadzać i się z nim bić. Tylko że dzisiaj jest wielka, ale to wielka różnica. Ponieważ dziś będziemy walczyć właśnie tym. Także składamy itemki <laughs> i bierzemy siekierę i jajka. Tak, to jest dzisiaj nasza broń. Tak, tutaj są jeden szkielet, ale ja tak naprawdę wezmę parę szkieletów. Także wchodzimy. Nie mam nic na sobie, nie mam. Spawn point. Czekaj. Dobra, coś chciałem sprawdzić. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Te będą tu się kampiły. 7, 8 i 9. Tu, tu, tu. Także wejdziemy sobie na wieżę. I Game Mode Survival. A nie! Te szkielety są za mocne, ale są za głupie. Kurde. O nie! Nie! Ja przegram to! Nie! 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 Za dużo tych szkieletów naspawnowałem. Czekaj.
Game Mode Creative. Zapomniałem jednej rzeczy. No dobra, to jest trochę za słabe, więc wezmę sobie to i to. Weźmiemy stak jabłek. To jest mój ekwipunek. Parę staków jajek, kamienna siekierka, stak jabłek i miksturki odporności, jakieś tam Game Mode Survive. A snajper ze mnie. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! O nie, te szkielety na mnie idą. Ha! Kurde, wszystkie się mnie uczepiły. O nie! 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 Nie, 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 nie! No serio, przegrałem to. Dobra, ja uciekam. Nie! Nie, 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 sorry, że się tak drę, ale kurde, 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 kurde. Ja to przegram, ja przegram to, ja przegram, ja przegram. Już i tak przegrałem, ale... Jezu! Dobra, bijcie się tam, głupie szkielety. Jezu, co to było? Są gorsze od tych szkieletów. U! I like the don't slide. U, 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 u. Nie no, moja zbrojka jest kozacka po prostu. Nie no, sobie z jednym szkieletem nie dam rady. No nie gadajcie. Kurde, pada deszcz. Pada deszcz, pada deszcz. Teraz strzelamy w niego. Oh yeah! Kurde, zmarnowałem wszystkie jajka. Kurde, no nie, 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 serio, no. Co jest? Czemu jestem taki słaby w to wszystko? Nie no, ja po prostu nie wierzę, ja po prostu uciekam. Kurde, teraz się stąd nie wydostanę. Dobra, game mode. Spectator. Jezu, nie chciałem tak nisko. Game mode survival. Kurde, szkoda, że łuku nie mam. Lubicie Indiana Jonesa? Bo ja lubię. Tu tu ru, tu, tu tu ru, tu tu ru, tu, tu tu ru, tu, tu.
Dobra. Ej, mam łuk! Mogę do nich strzelać! Mogę strzelać do ostatniego szkieleta. Ale słabo poszło. U! Mm. Ej no. O, się kąpi. O ty nubie! Chodź tu, nubie! O. Zabiłem już wszystkie szkielety? Ale ile ich tu było? Tu. Dobra. Okej, jakoś przeżyłem. Game Mode Creative. Idziemy na chwilę. Spaciu, spaciu. Bo potrzeba. Spaciu, spaciu, odwala mi. Bo potrzeba tego. Jezu. Czemu ja nie pamiętam? Eluwinka. Dobra. Nie wiem, do kogo piszę na czacie, bo nikogo nawet nie ma. No chyba, że cień jest. Nie, cienia nie ma. Wątpię jakoś. Dobra, po prostu tak zróbmy. Idziemy. Też te mam kurczaki, ale dobra, trudno. Obsydian. Szkielet. Patrzcie w ogóle, jakie moby zabiliśmy. Szkielet. Płomyk. Osadnik. Creeper. Kałamarnica. Kostka magmy. Shulker. Enderman. Szlam. Szlam był jako pierwszy. Z całej serii odcinków. Pszczoła.
Znaczy u was była pszczoła, ale na przykład Endermana, albo szlama, albo Creepera zabiłem już przed tym, jak skasowałem te odcinki. Ale odcinek, no, to jest Minecraft. Nie, wielki życiowy, nie. Wielki życiowy błąd. Tak się jakoś nazywa. To możecie sobie obejrzeć i będziecie wszystko wiedzieć. Krowa grzybowa i pająk. A i jeszcze gast. No, gaz też był przed tym, jak skasowałem film. A dobra, nie gadałem już o tym. Nad czymś myślałem fajnym. Po pierwsze to muszę sobie to założyć. <laughs> Bo wyglądam, nie wiem, tam po prostu podoba mi się ten hełm, bo on jest taki głupi, on jest taki kolczasty, taki głupi i bezużyteczny, ale to jest taki śmieszne. <laughs> A w tym wyglądam śmiesznie po prostu, nie no, uwielbiam ten hełm, bo on jest kozacki, po prostu taki śmieszny, że śmieszy mnie. A przy tym jeszcze jak jestem takim biedakiem, mam takiego skina biedaka, no normalnie jestem biedny, ale mam takiego skina biedaka i tak śmiesznie wyglądam, że po prostu jeszcze w tym hełmie kolczastym, nie no, nie no, po prostu śmiać mi się chce. <laughs> Nie no, <laughs> śmieszne to. Dobra, gdzie jest TNT, bo się wydurniać nie będę. Nie będę wydurniał. Dobra, za dużo dziś świruję. Bieremy se to, albo to, albo to. Stawiamy TNT. Uuu, uuu. A tak swoją drogą, to na serio dajcie takiego subika, bo będzie mi bardzo miło. Naprawdę. Będzie tak milutko, że nie wiem. Po prostu będzie bardzo milutko. Więc kliknijcie w tym momencie łapkę w górę, subika, dzwoneczek, żeby to... Łapkę w górę, żeby mi było miło i żebym wiedział, że film wam się podobał. Podobał. Subika, żebym wiedział, że kanał wam się podoba. Oraz musicie koniecznie zostawić jeszcze chwilowo. Musicie koniecznie zostawić dzwoneczek, żeby dostawać wszystkie powiadomienia o w sensie, kiedy wrzucę jakiś odcinek, to wszystkie powiadomienia będziecie dostawać. Mam nadzieję, że to wszystko wiecie. No i żeby ten guzik, najważniejsze subskrypcji i te łapki w górę, żeby ten przycisk był szary, a nie czerwony, bo jak jest czerwony, to znaczy, że jest bardzo źle. Jak będzie czerwony, to będziesz miał zły humor. A chyba wszyscy chcą mieć dobry humor. Co nie? Tak mi się, tak mi się też wydawało. Także no, my sobie wysadzamy tego gościa.
Dobra, wiecie co? Myślę, że to nie wystarczy, ale tak czy siak już mi się nie chce ten, więc. Tu. O, i tak oto wybucha nasz piękny. Jezu, on wygląda jak smutny przy tym TNT. O Jezu, znowu. Wydupiło jak nie wiem co. Ej, ale kolejny raz. Już chyba szalker ostatnio, płomyk ostatnio został tak wysadzony, że nic nie zostało. I teraz jeszcze w dodatku ten został wysadzony, szkielet. Także nic nie zostało. Wow. Fajnie. Także my zakończymy ten odcinek na łódeczce. Także żegnajcie, widzowie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. I Eluwinka! Zostawcie suba! A, i wybierzcie koniecznie jeden z tych dwóch filmów. Pa, pa!